Woda mineralna w pracy latem to mały krok, ale wielka różnica. Gdy słupek rtęci przekracza 28 stopni Celsjusza, to znak, że czas zadbać nie tylko o klimatyzację, ale przede wszystkim o odpowiednie nawodnienie Twojego zespołu. Choć przepisy BHP wyraźnie mówią, że pracodawca musi zapewnić napoje podczas upałów, sama zwykła woda to czasem za mało. Ciało w czasie wysiłku i wysokiej temperatury traci nie tylko płyny, ale i cenne elektrolity, a ich brak może skutkować bólem głowy, skurczami, spadkiem koncentracji, a nawet omdleniami. Dlaczego właśnie woda mineralna? W przeciwieństwie do wody źródlanej, naturalna woda mineralna uzupełnia cenne minerały takie jak magnez, sód, potas i wapń, które wspierają pracę mięśni i układu nerwowego, pomagają utrzymać równowagę wodno-elektrolitową, realnie poprawiają samopoczucie i wydajność. Nie wierzysz? Porównaj etykiety dostępnych w sklepie wód mineralnych i źródlanych, a sam zobaczysz różnicę. Co zyskuje firma, zapewniając wodę mineralną pracownikom? Lepszą koncentrację i efektywność, ponieważ pracownicy są mniej zmęczeni i bardziej skupieni. Mniejszą absencję, ponieważ nawodniony organizm rzadziej się buntuje. Pozytywny wizerunek, ponieważ firma, która dba o pracowników, przyciąga talenty i zaufanie. Większe zaangażowanie pracowników, ponieważ dobre warunki pracy to większa lojalność. A co mówią na ten temat przepisy? Zgodnie z paragrafem 112 rozporządzenia BHP, pracodawca ma obowiązek zapewnić napoje pracownikom, jeśli temperatura w pomieszczeniach przekracza 28 stopni Celsjusza lub na otwartej przestrzeni przekracza 25 stopni Celsjusza. Co prawda nie ma obowiązku zapewnienia konkretnie wody mineralnej, ale z punktu widzenia zdrowia i logiki naprawdę warto. Jakie są proste sposoby na skuteczne nawodnienie zespołu? Umieść dystrybutory w kilku łatwo dostępnych miejscach, regularnie uzupełniaj zapasy. Informuj pracowników o znaczeniu nawodnienia, plakaty, komunikaty. Wybieraj wody wysoko zmineralizowane, lepiej uzupełniają elektrolity. W przypadku intensywnej pracy fizycznej pracowników rozważ napoje izotoniczne. Zanim upał da o sobie znać, należy zadbać o pracowników i komfort ich pracy. Woda mineralna to nie fanaberia, ale to prosta, niskokosztowa inwestycja w ich zdrowie i wydajność. Im lepiej nawodniony zespół, tym bezpieczniejsza i bardziej efektywna praca. Dlatego nie czekaj na pierwszy przypadek zasłabnięcia z powodu upału lub odwodnienia, tylko działaj z wyprzedzeniem. Woda to podstawa, ale w upały sięgajmy po więcej i częściej. Uzupełniajmy również minerały.